W szkole mieliśmy obowiązkowy projekt ekologiczny. Każda klasa miała posadzić drzewo na szkolnym podwórku. Nasza wychowawczyni wybrała dąb, bo symbolizuje siłę i trwałość. Problem w tym, że nikt nie sprawdził, gdzie dokładnie można kopać. Pierwszego dnia przynieśliśmy łopaty, grabki i wiaderko z sadzonką. Wybraliśmy miejsce pod płotem, bo wydawało się puste i dobrze nasłonecznione, a poza tym było blisko kranu, więc łatwo byłoby podlewać. Po pierwszym uderzeniu łopatą usłyszeliśmy metaliczny dźwięk. Okazało się, że trafiliśmy na rurę gazową. Nauczyciel od fizyki wpadł w panikę, krzycząc, że zaraz wysadzimy szkołę w powietrze. Wezwano straż pożarną, a my staliśmy w bezpiecznej odległości, obserwując, jak strażacy szukają wycieku i odgradzają teren taśmą ostrzegawczą. Ktoś nawet przyniósł apteczkę, choć nikt nie był ranny. Wszyscy tylko patrzyli w ziemię z przerażeniem. Po godzinie okazało się, że to stara, nieużywana już instalacja, ale i tak dostaliśmy zakaz kopania. Zamiast tego mieliśmy zasadzić dąb w donicy. To będzie pierwsze drzewo w historii, które rośnie w garnku, żartował Kuba, ale nikt się nie śmiał. Donica stanęła na korytarzu, a my mieliśmy ją podlewać na zmianę. Po tygodniu ktoś wylał do niej energetyka dla lepszego wzrostu. Dąb zżółkł i stracił liście. Pani od biologii kazała nam go wykopać i pochować w lesie z godnością. Od tamtej pory szkoła zatrudniła ogrodnika, który pilnuje, żeby uczniowie nie podchodzili do łopat.